Hejka kochani, witajcie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Adopt Me. Jestem w moim salonie pięknym, gdzie nie wiem, po co się włączył telewizor. I imprezka nadal trwa. Muszę to wyłączyć. Halo. No i jest taka niska, że tego się nie da. Halo, ja chcę to wyłączyć. Tak, o tutaj jakoś, tak?
1 hour later.
Okej, może z jakieś coś, wiecie, jakieś krzesło czy coś, bo ja jestem niska, no help me. Chcę to wyłączyć. Albo dobra, będzie cały czas imprezka na filmach. Dobra, trudno. Jej. <laughs> Jak pamiętacie mój pokój, tak, jest przecudny, ale chcę do niego zrobić toalet. Ja już dałam tutaj <laughs> podłogę, ona musi tutaj być. I nie powiecie mi, że nieładna, no powiedzcie mi. No, znaczy nie mówcie mi. Co? Dobra. Te ściany idealnie się jakby wpasowują do mojego pokoju. Dlatego tutaj muszą one być. I teraz tylko trzeba udekorować ten... Jeszcze jest noc, fajnie. A ja się zabieram za remontowanie. Dobra, trudno. Weźmiemy sobie lustro. Czemu to jest takie małe? A to? A to za duże. Co jest grane? Co to jest? Oh my god. Dobra. Tu. Nie dosięgam. Tak? Jest okej. Teraz. Nie. Nie co? Nie, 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 to. Tutaj. Taki. Albo nie, może nie tak ponuro zrobimy. Tylko taki. Taki jasny nasz domek będzie. W którą to stronę? Serio? Tak się nierówno układa? Dobra, trudno. Zrobimy tak. Weźmiemy te blaty. O. O. I cudnie. Trudno, że nierówno. Tutaj musi być jeszcze... Nie ma kibelka? A nie, tutaj jest. Dobra. To my sobie weźmiemy. I teraz z drugiej strony będzie jakaś... O, wow, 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 wow.
Ale ostatnio widziałam u jakiejś tam dziewczyny, bo weszłam sobie do domu. No. Jakąś ładną wannę ona miała, jakąś taką jacuzzi czy coś w ten deseń. Ja się nie ogarnęłam, nie wiem, co to było. Ja teraz sobie zobaczę. Czemu to wygląda? <laughs> To wygląda jak umywalka. O! <laughs> Okej. Ja nie wiem, gdzie to jest. O, nie, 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 nie. W ubraniach nie wskakujemy. No i co, i to tyle? <laughs> Serio? Może coś jeszcze dodamy? Syreny. <gasps> Oh my god. <gasps> Dobra, trudno, że nie ma miejsca. Jest miejsce. Ja cię kręcę. No nie, no to tutaj musi być. Dobra, czyli że teraz musimy jakoś inaczej ustawić to, bo tutaj nie tak nie może być, bo jest za ciasno tutaj. Dlatego remont mały. Remont łazienki. Nasz nowy dom wkracza. To tak o jakoś. I to zamiast tego, bo ja tą wannę muszę mieć. Znaczy to jacuzzi w sumie, bo to jest takie jacuzzi. Musimy zrobić ten blat, ten taki kręty. O, to. Nie ta strona. Aha, bo to taką... <laughs> Ja się wystraszyłam już. O, już lepiej. Fajnie. Teraz kibelek idzie tutaj. A lustro idzie tutaj. A jest papier? Taki wiecie. Dobra, chyba nie ma. Trudno. A może coś takiego wiecie? Cute. O Jezu, no cute. Fajnie, że teraz dopiero to powiedziałaś. Serio? Albo takiego pingwinka sobie postawię. Hello. Aha, bo ja w ogóle już się pomyliłam, bo myślałam, że to jest w Simsach. Wiecie, postawicie tutaj i to automatycznie zmieni swój jakby kierunek. A to, <laughs> nie, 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 to Adopt Me. O Jezu, unicornuś. To też musi być tutaj. Coś dla petów. Nie, tutaj nie. Dobra, może to tutaj będzie taki. <gasps> Oh my gosh, ja w ogóle nie wiedziałam, że tyle mi... O co? Tyle na to wydam. Myślałam, że to będzie takie tanie i w ogóle miałam 1000, przecież pamiętacie. O. I pięknie to wygląda. Cudnie. Stop. Teraz tutaj zmienimy napis na... O nie, nie można. O, dobra. Miss Bathroom. Miss Bathroom. <laughs> A ten? Aha, dobra. No piękne, nie powiecie mi, że nie. Miss Bathroom. Cudnie. Idziecie tutaj się kąpać. O. Cudnie. Może zrobimy takie, wiecie, taki mój dzień, tylko jak ozdobię cały pokój tutaj, cały mój, oczywiście cały dzień w Adopt Me, nie? Może taką historyjkę sobie ułożę. Co wy na to? Ja jestem jak najbardziej za. Tutaj mi w ogóle coś pusto, brakuje mi czegoś tutaj. Nie, właśnie nie wiem co. <laughs> Ja właśnie nie wiem co. Może coś stąd? Nie. A może coś ze syren, bo tam widziałam ładne rzeczy. Dobra. I gdzie tu co dać? Może tutaj dam taką. Tylko jak trzasnę drzwiami, to będzie trochę tak... A nie, bo to w drugą stronę, tak? Nie. Co tu się stało w ogóle? Dobra, nie trzasnę. To może sobie tak ułożę? Albo zamiast tego. To chyba będzie lepszy pomysł, żeby sobie tak dać. O, i o wiele lepiej. I ostatnie to będzie... Oh my god! O, jakie rybki! Dobra, ja to też muszę mieć. Może sobie blat, znaczy table sobie przeniosę. Biurko. Na lekcję online. Ale to muszę mieć. Ale gdzie w takim razie dać to? Bo ja bym... Au.
Dobra. <laughs> Przejdźmy chyba do głównego tematu naszej gry, naszego filmiku. A to mogę też usunąć, żeby zrobić fajowskie coś. Bo ja bym chciała taki, wiecie, jak to jest pets? To albo to, albo to. Albo nic, bo w sumie nie mam kasy. Po co ja to usuwałam, nie? No, okej, fajnie. Poza odcinkiem postawię jeszcze raz te miski. Dobra, bierzemy. O Boże święty, kochany. Może ja cię schowam chyba <laughs> lepiej. Dobra, my pójdziemy sobie na dwór. Jej! Bo jest nowa aktualizacja, bardziej nowy update i jest taki piękny paw i ja go dzisiaj kupię. Tym się tak szybko jeździ, że serio, ja nie mogę nadążyć za tym. Oh my god. No jak zawsze. Pojedziemy sobie. Ja właśnie nie wiem, gdzie to można <laughs> zostać. O Jezus Maria. Nie rozpędzaj się tak. O, widzicie tego pawia? Patrzcie, jaki ładny. Jezu, <laughs> ja przeczytałam Peck Cook. Dobra, Peck Cook. Idziemy. Ja cię tak nazwę Peck Cook. <laughs> Wiecie, P A C O O O K. Peck Cook będziesz teraz od dzisiaj ze mną. Nie no, to cudne to imię. Peck Cook. Dobra. Kupujemy go. <gasps> Jaki ładny. Czemu on nie rozstawia tego ogona? Ale i tak jest bardzo ładny. No nie uciekaj mi. Dobra, ja cię... A piszcie w komentarzach, czy wam się podoba imię Peck Cook. Bo jak tak, to fajnie. A jak nie, no to piszcie swoje propozycje. Ci się już zachciało coś? Ja nie wierzę, ja dopiero co odeszłam, a ty już coś chcesz. Jakby było tak z Royal Eggami, no to wiecie. Bym otworzyła chyba z milion. Ale serio, no, co tu się w ogóle stało z tymi petami? Dobra, ale my będziemy musieli cię ubrać jakoś. Mam tyle kasy, trudno.
Dobra, pójdziemy sobie do tego. I teraz dzisiaj coś kupimy, bo nie będę na razie brała z tego, tych pinesek. O jest. Nie, nie będziemy tak cię ubierać. Pek cook. <laughs> Ale to jest ładne, takie wiecie. No cudne. A co, buciki? Jakie słodkie! A to co? O Boże. 1500. A to nie za Robuxy? Nie. No? Nie. Ale ja, jak już mówiłam, to chcę. I to na pewno. Dobra, no to niech weźmiemy jakieś, nie? Dobra. Niezbyt takie ciemne, szare, szaro-burę. Trudno. Dawaj. Ale ty śmierdzisz. <laughs> Dobra, proszę bardzo. A dzisiaj zostaniesz Pek Cook. <laughs> O Jezu, się uśmiałam. Peak Cook czy Pek Cook? Dobra, niech będzie. Dobra. <laughs> Pek Cook, idziemy. <laughs> Idziemy sobie na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę. Chodź. <laughs> Jest piękny jesteś. No nie mogę ze śmiechu, Pek Cook. No jak tam wasze jakieś pety robi? No patrz, ja mam Pek Cooka. <laughs> Zobaczcie, jaki cudny. No patrz, jaki mam Pek Cooka. Ja ci nie oddam Pek Cooka. <laughs> Ja w każdym odcinku teraz będę mówiła Pek Cook. Charlie. Aha, ja Pek Cook. Ja nie wierzę w to imię, serio, to jest cudne. A i miałam jeszcze jakiegoś gifta tutaj. Patrz na twoją cześć, Pek Cook. O Jezu, co to jest? <gasps> To smycz dla Pek Cooka. Dobra, super.
Nie no, chyba tu imię zostanie. Ale piszcie i tak w komentarzach propozycje. Wow, wow, wow. Dobra, teraz małpa chyba legendarna jest, nie? Czy nie? Ona i tak mi tego nie da, bo wiadomo, to jest za Robuxy wszystkie pety. Ale trudno. <laughs> Ja jej pek kuka nie... Nie, czemu zakratkowane? Ja się założę na to. Kto by chciał małpę za Robuxy, nie? Tak trochę dziwnie. Ale Pekkuk to mój ziomek. Czy ziomeczka. Idziemy na najtrudniejsze. Zobaczymy, jak się spiszemy, Pekkuku. Może dasz mi szczęście. Albo nie. Dobra, ja cię zostawię. Będziesz za mną biegł. No, Pekkuk już spadł, no ja nie wierzę. Dobra, to imię jest legendarne, nie? Nikt tego samego nie wymyśli. <laughs> Dobra, przejdziemy tutaj jak się da. To. I zakończymy chyba odcinek w mojej łazience nowej. O, dobra. Pekkuk. Ja cię, dobra. Myślałam, żeby cię schować. O! Pekkuk. Szkoda, że cię nie wzięłam na ręce, bo byś mi dał szczęście. Ja idę do mojego domu i się tam z wami pożegnam, z moim Pekkukiem, tylko trzeba cię umyć, bo tak nieładnie trochę. Tu idziemy do mojej nowej willi. <laughs> Ja no nie mogę z tego Pekkuka. Wiem, dużo razy powtarzam Pekkuk, Pekkuk, Pekkuk. Ale słodziak. Pekkuk. Dobra, umyjemy cię i się pożegnamy, oki? Nie no, ja czekam. Bo wokół ciebie jakieś muchy latają. Dawaj. Wiem, że lśnisz. Ja wiem, ja rozumiem. Dobra, chodź. Pick up. <laughs> O, dobra. Well, Miss Bathroom. Dobra. <laughs> Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pozdrawiamy Was z Pekkukiem. Pa, pa!